A we wszystkich w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, siew żyta na poplon. Jak to tu widzicie, cała linia produkcyjna, chociaż marnie wyglądająca, ale jest. Młyneczek ustawiłem oczywiście z samego rana, wszystko popodłączałem, wszystko działa, w dobrą stronę chodzi. Widzicie? Nawet umiem grykę wyczarować. Dobra, w siewniku była, musiałem sprzątać. O, takie coś było w zbożu. No, chcemy to odwiać na poplon, na poplon, ale po co mamy jeszcze siać chwasty, jak możemy samo zboże posiać na poplon? No. Ile to nam potrwało? To dwie godziny, prawda? Nie, nawet godzinę tego odwiewania, prawda? I tu mamy jakieś pół tony, duży big bag. Także ja tu posieję i jeszcze musimy namłynkować tyle. Verstanden?
Ty, Tusk.
No faktycznie.
Ile on chciał tych worków? Dwa? Co masz szczury? Gryka, jak zwykle.
Patrz, o, czyszczenie. Sianie gryki. Dawaj wiaderko coś. Dawaj, dawaj, dzisiaj kurwa dzień roboczy! Nie ma tego! Dzisiaj trzeba zapierdalać! No, z samego rana, poniedziałek! Dajemy, dajemy! Wiadereczko jest? Będziemy krowę doić! O, żyto nasienne z końskich zwisów! Z Roztocza! Dajem, dajem, zaraz robimy próbę. Nie ma co, dzisiaj dzień pracy. Nie ma, bednary się już skończyły. Dzisiaj fajny dzień, pochmurny. Oby nie podało, oby nie podało, będzie dobrze. Ile? Tu hektar 10 i tam hektar 3. Około 3 hektarów trzeba zasiać. Każdy ma tu swoją robotę. Dzisiaj wszyscy pracują, oprócz Gucia. Gucio no...
Bo co Gucio? Bo Gucio postanowił mieć biegunkę. No.
<laughs> No to co, ma z wiaderkiem chodzić? Dwuletnie. Ale nie <laughs> trzeba ekologia, wiecie, to teraz taka ekologia, wiecie co? Nikt się nawet nie chciał na to patrzeć, ale dobra, zasieję swoje.
Redaktor!
<clears throat> Dawaj, dawaj, rzucaj do tego! Linia produkcyjna umiera.
Co tu masz?
Gdzie te moje całe zapiski? Żyto A1, B40, B80, pszenżyto, A1, 3, 140, żyto, pszenżyto. Dobra, gramów.
Gramów, gram jest tylko jeden.
Gram jest tylko jeden, tak samo i połowy. Jakie są połowy? Połowy są oczywiście zawsze równe.
Ile chcesz wysiać?
No ze 150, no blisko 2 kg, 200 kg na hektar.
Ci to wagę zlikwiduję.
2. To można powiedzieć jest 2 kg. Wiaderko waży 400, no to ile mamy?
No to
No dawno się matematykę miało, prawda? <laughs> Ja rozumiem. No, tutaj jest grubość ziarna, czyli 0 to jest 0, 1 to jest zboże. Każdy rodzaj zboża. Jak ja tu nastawię dwójeczkę, zaraz zobaczymy, co nam się tu zmieni. Czyli tu mamy kilogram 60. Kilogram 600, no. I zobaczymy, ile teraz będzie. O kurwa mać.
O, wyszła ci korbka. Ech, Jasiu, Jasiu.
Chuj, bombki rąbał. Aj, to muszę pozycję znaleźć. Dobra. Zawsze się patrzę, czy kopce są równe. Bo czasami może być tu w środku zapchane coś. Wtedy ten kopiec będzie taki mniejszy.
Ta kamera chyba chce być wymieniona już powoli.
Jarek, wy tu pilnujcie, żeby tu was czasami coś deszczem nie zachlapało. Jak ile to zostało? Powiem ci, że pasowałoby to przerzucić. No, do tamtej przyczepy. No ja na paszówkę sprzedam. Ja nie będę trzymał, to dobrze, że jeszcze się robak nie rzucił. Ja naprawdę jestem... Dlaczego się nie rzucił? Bo <laughs> nie było w magazynie, on był trzymany zawsze w tunelach foliowych na zewnątrz. W suchym miejscu. Zawsze było sucho i przez to robak się nie rzuca. To też nie potrwa nie wiadomo jak długo, bo pamiętam owies, który używaliśmy do palenia, w pewnym momencie wołki się rzuciły. I to w kotłowni był. Ja tu będę częściej zaglądał, wiesz? Przyjadę może dwa razy, w tej z powrotem zobaczę jakiś stan i tutaj będę się ładował, bo tu blisko jest, wiesz? Tu hektar 10 do poprzeczki i za poprzeczką jest jakiś...
No to jeszcze będziesz musiał doładować tu.
Ale ja będę siał do końca. Ja już gonię do końca, tak, do samego lasu jadę.
Aha, ty od razu pod las jedziesz.
Tutaj jeszcze muszę coś, muszę ten lej naprawić, bo mi się to coś urwał. To tylko zawleczka wyleciała. Idę kombinerki tego, ja to się przygotuję. Nie wiem, czy te bronki nie będzie trzeba czasami podnieść całkowicie.
Co, obawiasz się o badyle?
No, po co ma się zapychać? Rzadki jest. Chociaż niektórzy mówią, że to taki dobrze, bo nie jest tak gęsto siany, choroby grzybowe się nie rozwijają, ale ja tam się nie znam. Ja coś mogę o tytoniu powiedzieć, moim unikatowym. No, dobra, ja już jadę. Słyszysz? Objadę, zobaczymy, ile tutaj pójdzie.
Dobrze.
Będę musiał się chyba za każdym razem parę wiaderek ładować, bo można było ten bułkat postawić tutaj, ale nie chce mi się.
Tak? A to trzeba było wszystko przestawiać wtedy.
Nie, ja tam wolę podjechać tutaj to dróżko i tyle tam kurde.
No tyłem sobie podjedziesz.
Patrzcie, żeby deszcz nie było, trzeba ponakrywać to. Jak będzie ten deszcz. Ciągnik luksusowy. Dobra, trójeczka, będziemy gnać.
Kurwa mać, no ja pierdolę. I człowiek durny jest. Dobra, cicho. Kurwa, tabacnik to tabacnik, tylko kurwa tabakę mi. No, o, teraz to tak, no. Ach. Kurwa, no naprawdę, ja nie wiem, no tak człowiek rzadko sieje, no dwa razy do roku sieje i to nie pamięta, no. No kurwa jego mać! No ja już kurwa nie wiem. Czy sąsiad mi to specjalnie kurwa rzuca, czy co? Nie wiem, nie, no nie mam pojęcia, kurwa. No nie wiem, no. Daję, bo to poplon. No widzę, trochę się zapycha, prawda? Patrz.
Naciągniesz te badyle.
No, ale dobra, to tam ciule, ja to pozbieram. Ewentualnie i spalę to. <laughs> No, nie, jeszcze raz objadę.
Jest trochę jeszcze.
Spokojnie, no. Ale nie jest źle, nie jest źle, nie ma co. Dobra, zasuwam i będziemy się zaraz tankować. Trzeba zatankować się.
No dobrze.
Za mocno wyjeżdżam, prawda?
Trochę tak.
Nie ma sensu, żeby tutaj na tej trawie. Zapycha się? Nie, no bo tyle co, no zapycha się, nie powiem. Czasami muszę po środku stawać, nie będę ukrywał. No ale słuchajcie, no zobaczcie, co tu jest, no. To jest jak pole kukurydzy. Ale nic się nie zapycha, no. O, kuźwa, zapchało się. No, zapchało się, to tylko jeden.
Lejek jeden. A to tylko jeden.
No, będzie dziura, dobra. Dostała się ziemia. Dobra, ja podjadę tam i do wiaderka to damy.
Dobrze.
Ziemia poszła górą. No nic, no co to, co takiego się stało? Nic się takiego nie stało, no. To trzeba wyciągnąć to. On jest z kraju i tak się czasami ziemia, jak się szybko jeździ. Ja mówię, ja nigdy nie lubię w takie mokre ziemię jeździć. A dzisiaj było po deszczu, wczoraj był deszcz, ale zaczepię to, ten taki, ten jakby go to nazwać, osłona tej ziemi, tam gdzie tutaj pada. No i gdzieś się zapchało, no nie ma co ukrywać. To oczywiście Z powrotem, co to takiego? Tu ziemi nie ma, gdzie nie idzie jakaś grudka, no to co? Dobra, ale czy to coś jest?
No, to jest istotne.
Zobaczymy. O, patrz! Ja ci kręcę. No, idzie. Tyle to było? 190, tak?
Tak jest.
No, patrz. O. Sam jestem ciekaw, zawsze tak się rzadko siało to żyto. A później tak... Patrz, kurde. Gdzie jest to lepsze wiadro?
W środku tam jest.
Zasuwam jak diabli.
No. Aż łodygi podskakują.
No i tak ma być, wtedy się tak nie zapycha. Aż ziemia, kurde, podskakuje do góry. Czwórko.
Władkiem byś posiał? A ty Władkiem siałeś kiedyś.
Siam, ale...
Ale pełna skrzynia podchodzi.
Skrzynia nie, on nie da rady podnieść.
Mhm.
On już ma słaby ten. O. No 150 kg jak nic. To jest... Tu potem to, po ten cylinder.
No.
Tu jest nawet 550 do 600 kg tutaj. Tak o, gryki tu jest, a gryka jest mi się daje lżejsza.
Gryka jest objętościowo większa.
No, ale ona dotąd to już ma, prawda, jak tutaj mamy, o, dotąd to, tak jest pełne, to jest 500 kg pełne. Także tutaj może być nawet i 600. Młynkujcie tutaj.
Zaraz ruszam produkcję.
Dawajcie, dawajcie, bo to nie ma czasu. O, jest, dobra, no dobra, zasuwajcie tutaj. Teraz to, co ja tu wrzuciłem, to trzeba nadrobić. No, ja sobie tego ogólne troszeczkę Tatry i idziemy. Ostatnio to nie mogłem mojej czarnej perły.
Jak po niedzieli.
Nie. Słabo.
190 kg. Ktoś powie, aj, no za dużo siejesz. Moi drodzy, ja tak sobie sam wyliczyłem, to jest poplon, trochę gęściej, dwukrotnie gęściej posiany. No zobaczymy, jestem sam ciekawy. W tamtym roku tu też był poplon siany pod tytoń. I posiałem normalnie jakieś 100, chyba 10, 120 kg na hektar i powiem tak, jak przy oraniu to było rzadkie to żyto. Nie wiem, może było trochę później siane. To ma być przeorane, czyli to ma być dużo tej biomasy. Tutaj obrobione jest, ścięte glebogryzarką, już nie takiej nowymi zębami. Też badyle wystają. Czy się zapycha? Powiem, że myślałem, że się gorzej będzie zapychać. Podnosimy te całe badyle. O. No i fajnie, upadają wszystko, nie powiem. Nie wiem, czy to tak widać. Widać tutaj. Może ktoś nie uznaje tego żyta jako poplon, ale nie dość, że tak. Na rynku tani, tani. Zmienia strukturę ziemi, zmienia. Coś użyźnia, użyźnia na pewno. Także co? Siejemy, siejemy poplony. Drugi rok tutaj sieję. Zadowolony jestem z tego kawałka. W tytoniu nie było tych chorób takich grzybowych. O, widzę ciężko. Ciężko. Ale dojedziemy. No i do góry. I cyk, i dwójeczka. Tu nam się trochę nagromadziło, chociaż tego nie widzicie. No ale cóż, no nic, jedziemy tutaj, czyli takim zestawikiem.
Trójeczko, to takim zestawem pojedziemy w tej z powrotem dwa razy, czyli 4 przejazdy. I cyk, i dwójeczka, o, i zakręt, i o, i cyk, o, patrzcie, patrzcie jak się zakręca, moi drodzy. To tylko w Ursusie koreańskim taki zakręt. I czwóreczka, i jedziemy, o, i już, spuszczamy, <laughs> jedziemy dalej. Dobra, przyjadę w tej z powrotem i zaraz się spotkamy przy załadunku zboża. Zaraz zakręcę ładnie, na jednym kole.
No dobrze. Spierdolisz mi ciągnik i co? Czym ja będę robił?
To jest koreańska produkcja, to jest K2. O, taka sama sytuacja jak tamte, jak poprzednio, prawda? Namłynkowaliście trochę? Co mam, czapkę narzucać? <laughs> Jakiś ten klucz taki jakiś dziwny, prawda? No zimno im już, już jest zimno, także koniec lata. Koniec, a jak ja lubię zimę. Kurde, bym tak chciał, żeby tak przywaliło z 20 parę stopni. Tak z miesiąc czasu. Na minusie. A, no zobacz, jak te pompy ciepła się sprawują.
No jaki ty cwany jest.
<laughs> Oczywiście ziarno naturalne, nieimpregnowane. To żyto jak kiedyś było. Także jak starsze pokolenie zobaczy takie żyto, to powie, o tak, to wtedy jak ja koso kosiłem. Tak, moi drodzy, to jest takie żyto, to jak kiedyś ludzie koso kosili. Ja pamiętam, jak, nie wiem, jakiś byłem, miałem, ja wiem, 10? Ponad 10 lat. To wtedy jeszcze u nas kosiło się koso. Snopki, woziło się. Tyle to było, ile miałem 10 lat, to teraz ile mam? 10, jakieś ile? 35 lat temu, tak?
38.
38, no. No to może więcej, miałem 10, 11, tylko 12 lat. <laughs> Każde ma inne zajęcie, no dobra. Ja jeszcze muszę to wszystko wysiać.
Wrócę i zrobię tu porządek.
Ale ja to jak ciągnik zabiorę, to...
No to weź tam podstaw mi coś.
No ale jak będzie deszcz, żeby to była pogoda, ja bym to zostawił.
Jaki deszcz już.
Muszę wcofać to. Także ja dokończę sianie, pan redaktor też ma swoje <laughs> roboty. Pan redaktor też ma swoje...
Wąsy.
<laughs> Także w tym odcinku kończę i do następnego.